Siemano, kochani widzowie, em, dzisiaj zainstalujemy sobie um, um, Ultimate Custom Night, tak, Ultimate Custom Night. Dobra, to zainstaluję. A, tak, tak. Dwa minuty. Spoko. Waiting. Dobra, dam pauzę. Dam pauzę. I will pause. Okej, jest to klikamy. Yeah, yes. Great, great. Boom, boom. Dobra, co my mamy? Auć. Auć, auć, auć. Nie, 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 nie próbuj, nie próbuj skraszować. Nie próbuj. Mm. No, <laughs> to cię. Nie, Ultimate Custom Night. Ja nie. <laughs> Skraszował mi to. Nie. Jej! Jesteśmy przy... Laguje strasznie. A, ła! Ma problemy z O B S-em jakieś. Nie ma problemu z O B S-em. Czekaj, czy da się naprawić? Da się um, to naprawić. Um, dobra, nie da się naprawić, ale <laughs> zapomniałem kamery. I forgot the camera. My beautiful camera. Okay. Dobra, nie będziemy grać tak, kurczę. Dobra, mamy jeszcze postać jest Five Nights at Freddy's. Okay. Możemy zacząć od czego? No od czego żeby zacząć? E, popyt? Czy paper? Ja nie mogę. Um, za dużo osób. Dobra, najpierw zaczniemy od tych łatwych, czyli że to, to. A tego to ja nie chcę, kurczę, bo ja nie umiem tak za szybko maskować. Dobra. Go! O, nie. <laughs> Dobra. Aha, nie, kontrolę chyba. S to jest flashpoint? S to jest flash... Z to jest flashpoint? Chyba tak. Tak, to jest flashpoint. Taka.
Problem ma to z O B S-em, ale nie szkodzi. Dobra. Mm. Mam duże problemy z O B S-em. This has problem with O B S. Kurczę, świetnie. Ma problemy z O B S-em? Dobrze. Okay. Red system. A, dobra. <laughs> Okay. Siedzieć. Co jest? A! Okej, dobra. Um, e, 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 my power. Dzięki. Okej, dobra, podchodzi niech tu. Ojej, zużyłem mi to power. Kogoś tutaj. Kurczę. No. Kurczę, straciłem power. Kurczę, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Kurczę, nie zdążyłem. Kurczę, nie mogę zamknąć drzwi. Nie mogę tutaj zamknąć. Uda się?
Czas y, powoli mija. Powoli mija. Musi być. Zmieni się na Spokojnie, spokojnie, nic się nie stanie. Na pewno. pięć A M. Zdążymy? Zdążymy! Oła. Kurczę. No, szybciej.
A few moments later.
O, kurczę. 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 Hmm. Ciężkie. Będzie to ciężkie. O nie. You did it! You did it! Good job. No high school. No tak, ja kiedyś tak grałem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No, było tak, dobra. Ja zapomniałem o tym. Hmm. To skoro tutaj? Nie jestem gotowa Five Nights at Freddy's. Nie, nie gram w ogóle Five Nights at Freddy's pięć, sześć. Nie grałem nawet system, to już nie grałem Security Breach, czyli nowe. Ja nic nie grałem, tylko grałem Five Nights at Freddy's dwa, trzy, jeden. Których i tak nie powiem wolę. Więc... E, hmm, mogę tutaj położyć. Okay, go to Freddy. He will appear in your office. Draw on your Freddy mask or pull up your monitor quickly to cause him to disappear. Huh? Foxy. He will leave Pirate Cove. If you let your one fear out, you will let your piece by piece. No kurczę, to jest tak samo kurczę jak FNAF jeden, kurczę. Nie, nie, nie. Freddy already siedzi, ale dobra. No dobra. Freddy. Yeah, please, Black Hole. Uh, keep track of him on the monitor and you shut the door when he standing in the doorway. He moves faster as the building gets warmer.
Bo ja wiem, to ci... To sam jest tak sam, tak? Eee, co to jest? Old man use the C button to catch a fish when it's fish. Okej. Co my mamy tutaj? Box to box. Dobra. Hmm. Do kogo tutaj wybieramy? Dobra, to było chyba na tyle dzisiejszego odcinku. Czekajcie. A czekajcie. Musicie, um, musicie napisać w komentarzu, co wy chcecie. Cię e, w FNAFie. Y, I, U, C, W, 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 co wy chcecie w tym FNAFie? Napiszcie w komentarzach. What do you want guys to, to put uh, animatronics to this FNAF? Which one? Type in the comments. Napiszcie w komentarzach, jakie animatronik um, wybrać w tej grze. A trzymajcie się, pa!